W Kontrwywiadzie RMF wicepremier, minister gospodarki, szef PSL-u Janusz Piechociński. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, witam.
Zostawicie koalicjanta na lodzie podczas głosowania prezydenckiego weta?
No, będą emocje, tak jak we wczorajszym meczu, bo pewnie głosowania nie będzie.
Nie będzie, bo się Platforma wystraszyła porażki?
Nie wiem, niepotrzebnie następuje eskalacja do rozdętych zupełnie rozmiarów w tej sprawie, bezsensownej i rozumiem, że tutaj dwie skrajności chcą wypompować środek, klasyczny zabieg wyborczy.
No, sprawa jest oczywiście z punktu widzenia ogółu społeczeństwa drobna, ale jednak symboliczna. Pierwsze i ostatnie weto prezydenta Dudy w tym parlamencie. No, warto by się może zmierzyć i taką próbę sił przeprowadzić.
Tak, wypompowując to, co w Polskiej racjonalnej, bo z jednej strony będziemy mieli głosowanie za wolnością, a z drugiej strony będziemy mieli głosowanie przeciwko rodzinie. Tak to zostało bardzo mocno wyartykułowane, a już nikt nie wie, o co chodzi, w każdym razie wie, że takie podziały są w Polsce dyktowane. A dzisiaj wobec tego, co idzie w najbliższej przyszłości, szykuje się zupełnie inna potrzeba polityki.
Rozumiem, że PSL jest przeciwko temu, żeby to głosowanie się odbyło.
PSL chce studzić te emocje i zachowywać się bardzo racjonalnie, bo nam jest potrzebna wspólnota i rozdzieranie tej wspólnoty ideowymi, religijnymi czy moralnymi sprawami jest bardzo ładne w publicystyce, ale fatalne z punktu widzenia skuteczności rozwiązywania problemów, które nadchodzą.
No tak, ale tu ustawa jest na stole, weto prezydenckie jest na stole. To nie chodzi o rozdzieranie, no chodzi o to, żeby zdecydować, co z tą ustawą zrobić.
Zwracam uwagę, że PiS wiedziało, co zrobić w sprawie konstytucji dla przedsiębiorców i przedsiębiorstw i przedsiębiorczości w Polsce. Zablokowało pracę w parlamencie nad czymś, co składało się z bardzo ważnych i bardzo potrzebnych sygnałów dla stanowienia procesu prawa i w relacjach między państwem a przedsiębiorczością.
Panie premierze, ale jeśli to głosowanie będzie, Janusz Piechociński będzie za wetem czy przeciw wetu?
Jak będzie głosowanie, to pozna pan jego wynik.
Bo pamięta pan swoje lipcowe głosowanie w sprawie tej ustawy.
Ale ja zawsze pamiętam, nie tylko te głosowałem.
No i jak pan zagłosował wtedy?
Głosowałem za tym, żeby uprościć pewną procedurę.
Żeby ta ustawa...
Nie, ale uprościć procedurę.
A, to dlaczego dzisiaj się pan waha? No to skoro wtedy był pan za, to dzisiaj zmienił pan zdanie, bo minęły 3 miesiące, czy bo jest kampania wyborcza?
Panie redaktorze, jak pan wie, jest nie tylko kampania wyborcza, ale zdrowy rozsądek każe dzisiaj studzić emocje.
No to w ramach studzenia emocji można szybko przyjąć weto albo je odrzucić.
W ramach studzenia emocji trzeba było przyjąć konstytucję dla przedsiębiorców, a nie głosem pani posłanki Pawłowicz złożyć wniosek o jej odrzucenie w pierwszym czytaniu, a później zablokować pracę. Ta konstytucja przedsiębiorcom bardzo by się przydała nawet w gorącym czasie wyborczym.
Rozumiem, że nie usłyszę od pana, jak pan zagłosuje, jeśli będzie głosowanie.
Usłyszy pan, jak będzie wynik głosowania.
Panie premierze, gdyby spotkał pan taką spełniającą polityczne życzenia złotą rybkę, poprosiłby ją pan, żeby koalicja PO-PSL trwała także i w następnej kadencji?
No, mamy nowe uwarunkowania trwania, bo koalicje są nie tylko po to, żeby trwać, żeby podzielić władzę, tylko realizować problemy, którymi boryka się dziś Polska. To, co nadchodzi, jest wyjątkowo poważne, wyjątkowo groźne.
No to w tych nowych warunkach trwania koalicja powinna trwać, czy nie?
W mojej ocenie rok 2014 zakończył najlepsze ćwierćwiecze w historii 400 lat Polski i Polaków, a do naszej Europy, na jej granice i do wewnątrz pojawiły się w nich gigantyczne wyzwania. I nie tylko te migracje są z tego przykładem.
No to w obliczu tych gigantycznych wyzwań chciałby pan nadal rządu Kopacz i Piechocińskiego? Czy uważa pan, że już jesteście sobą na tyle znużeni, zniechęceni, rozżaleni, że nie ma to sensu?
<clears throat> Chciałbym... Nie. To nie chodzi o koalicyjne, tylko mamy nowe uwarunkowania, które polegają na tym, że tym razem mamy prezydenta z PiS-u. Prezydenta z PiS-u, który na zaproszenie prezesa swojej partii przyjeżdża na konsultacje nocne. I to jest...
I w obliczu prezydenta z PiS-u trzeba rządu PiS-u, jak rozumiem.
Nie, a prezydent nie potrafi rozmawiać z panią premier z innego obozu politycznego.
Żeby był pokój i spokój społeczny.
Pani premier z tym prezydentem nie potrafi znaleźć jakiegoś mechanizmu rozwiązania. Nawet w sprawach tak gardłowych dla państwa i przyszłości, czyli sprawy migracji, nie było w ciągu 3 ostatnich miesięcy żadnego spotkania na szczycie przywództwa narodowego. To każe mi
Czyli Ewa Kopacz nie powinna być już dalej premierem, tak?
proponować wielką koalicję po to, żeby zakończyć świętą wojnę PO-PiS-u, bo z tej wojny jest obojętne, czy Jarosław Gowin jest ministrem sprawiedliwości w rządzie PO, czy jest kandydatem na ministra Obrony Narodowej albo wojny, jak kto woli, bo PiS chyba trzeba opisywać tymi kategoriami jako bardzo radykalne i wojownicze ugrupowanie, będzie w rządzie ewentualnie Prawa i Sprawiedliwości.
Panie premierze, wielka koalicja PiS-u i Platformy dziś w każdym razie wydaje się mrzonką. Wobec czego pytanie jest takie, jeśli pan będzie miał do wyboru, a tak by się złożyło szczęśliwie, że dla pana, że PSL byłby języczkiem uwagi, Szydło albo Kopacz, PiS albo PSL w roli potencjalnego koalicjanta, kogo pan wybiera?
No, po pierwsze, jeśli już będziemy, to będziemy jęzorem przy tej wadze, czy na tej wadze, bo mając z 40 do 60 posłów może się okazać, że rozstrzyga to nie tylko wynik wyborów, ale rozstrzyga to o scenariuszu. Czy będzie to scenariusz umiaru, rozsądku?
Znowu marzenia, dobra, jesteście jęzorem, no.
Powoli.
Jesteście jęzorem, ma pan PiS albo Platformę na stole.
Czy będzie to scenariusz spokoju, umiaru, racjonalności, czy też kolejny raz okaże się, że dla partykularnych partyjniackich celów niemożliwa jest do skonsumowania koalicja racjonalności wobec tego, co nadchodzi. No więc jeżeli widzimy to bardzo wyraźnie i chciałbym, żeby to wszyscy rozumieli, ja nie wejdę do rządu z radykałami PiS-u sam.
Dlatego, że
Czyli koalicja PSL-PiS nie wchodzi w grę, a koalicja PSL-PiS, nie wiem, Kukiz albo Korwin?
no to, ale to jak zaliczam do radykałów PiS Jarosława Kaczyńskiego z Antonim Macierewiczem, bo Kaczyński ani razu w swojej osobistej wypowiedzi nie przekreślił tych deklaracji pana Macierewicza. Robimy te 3% wydatków na armię? To jest 17 miliardów więcej. To komu zabieramy te 17 miliardów? Polskiej wsi, polskiemu rolnictwu, polskim pielęgniarkom, polskiej infrastrukturze, polskiej kulturze? Mówimy o 17 miliardach. Czy pan wie, że te 17 miliardów to jest 20-letni de facto budżet województwa świętokrzyskiego?
Wiem. Czyli, panie premierze, czyli co, koalicja PSL-PiS nie wchodzi w grę, jeśli by to miała być koalicja bez Platformy?
Dlaczego? A pamięta pan 2527, co stało się z koalicjantami PiSu?
I boi się pan, rozumiem, ich losów.
Ale ja wolę chuchać na zimno, a nie przyłożę ręki do tego, aby w Polsce, żebyśmy prowadzili politykę wojen wewnętrznych, bo one są wyjątkowo szkodliwe i bolesne.
Losu Leppera i Giertycha. Czyli rozumiem, woli pan podtrzymania tej koalicji, gdyby była taka możliwość.
Jeżeli decydują o tym wszyscy wyborcy. Zwracam uwagę, że dzisiaj jest potrzebne porozumienie, w której nie będzie Macierewicz, pewnie po stronie PO możemy znaleźć na przykład Michała Kamińskiego czy Romana Giertycha. Jakoś dziwnie te transfery wszystkim pasują i niektórzy ludzie pasują i do Polski liberalnej z 2005 roku i do Polski socjalnej 2005 roku.
Ale Macierewicza tam już nie ma, tam teraz jest Jarosław Gowin jako kandydat na ministra obrony.
Jest pan, a zauważył pan, na którym miejscu siedzi Antoni Macierewicz? A zauważył pan, że na sali sejmowej, tej, która dzisiaj zakończy kadencję, pani Szydło, kandydatka na premiera, siedzi za panem Błaszczakiem w drugim szeregu?
Ale uważa pan, że to symboliczne zasiadanie?
A nie?
Czasami z tylnych ław można więcej niż z przednich.
Pewnie, a zauważył pan, jak delikatnie krytykowała czy dystansowała się od wypowiedzi wiceprezesa PiS-u, pana Macierewicza, wiceprezes PiS, kandydatka ponoć na premiera?
Czyli uważa pan, że Beata Szydło nie będzie premierem i nie ma sobie w ogóle co tym projektem zawracać głowy.
Potrafiliśmy Polsce samorządowej dać umiar. Swego czasu 8 lat temu Adam Jarubas miał do wyboru koalicje dwójkowe, gdzie więcej można było podzielić między uczestników tej koalicji, a zdecydował się na koalicję trójkową i z panem Gosiewskim, i z liderami świętokrzyskiej PO. Dzięki temu ustabilizował województwo. Dzisiaj jest nam potrzeba ustabilizowania polityki centralnej.
Ustabilizowanie tak, tylko zastanawiam się, czy symbolem rządów Platformy i PiSu nie jest to, co wydarzyło się w ostatnich dniach z elektrownią atomową, to, co wydarzyło się z górnictwem i czy to nie wszystko nie wskazuje na to, że czas żegnać się już z rządami.
No pełna zgoda i teraz chce pan kolejne 10 lat spędzić na sporze PO-PiS, takim jak dotychczas, w którym najważniejsze jest to, żeby innym się nie udało, w którym nie poprze się projektu ustawy tylko...
Boję się, że nie będę miał innego wyjścia.
A nie, ma pan wyjście, idzie pan do tych wyborów i głosuje na spokój, umiar, na partię pokoju, a nie wojny.
PSL, wiem.
I głosuje pan na świetnych kandydatów PSL-u, których wyznaczyły także świetne wyniki wyborów samorządowych.
Janusz Piechociński, dziękuję bardzo.